Szanowni Państwo, być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo, zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska, powiedział Marszałek Krysowski. Myślę, że dzisiaj, w tym tygodniu, w którym wszyscy zwolennicy Koalicji Obywatelskiej odczuwamy taki, taką gorycz porażki, trzeba, aby ktoś, Powiedział do Państwa parę słów pocieszenia, podziękowania, przeproszenia. Mimo, że nie byłem w sztabie Rafała Trzaskowskiego, a w prawyborach, jak Państwo wiecie, byłem gorącym zwolennikiem, aby to Radek Sikorski reprezentował koalicję w tych wyborach, to z pewnością miałem większy wpływ. Na rzeczywistość polityczną niż wszyscy państwa. Dlatego poczułam się do tej współodpowiedzialności, może drobnej, ale jednak, za tę porażkę i chciałem Państwa za nią serdecznie przeprosić za te błędy, które były no, w jakiś sposób naszymi wspólnymi błędami i za nieefektywność tej kampanii, która. No, uderzała wszystkich po oczach. Mnie też. Nie zawsze moje sugestie były wysłuchiwane. Właściwie, muszę powiedzieć, że rzadko, ale jednak, jakieś takie, takie poczucie już tego, że państwu się należą te przeprosiny, a jeszcze, żeście ich nie usłyszeli, to powoduje, że chciałbym je państwu przedstawić. Przy okazji przeprosić też za, jak to czasem kampanię emocje, które czasem targały i przepraszam również tych, którzy, których mógł je mój język czasem mógł w jakiś sposób dotknąć albo Zgorszyć, czy też uznawali, że poszedłem za ostro. Myślę tutaj przede wszystkim nie, nie język o bo myślę, że on był wyjątkowo stonowany. i Jak na kampanię wyborczą, bardzo starałem się powstrzymać, aby nie przesadzić, ale myślę tutaj o tych, którzy kandydowali oprócz pisu, czyli o panu marszałku Uchołowdin. No, niepotrzebne były zupełnie słowa, które powiedziałem w czasie kampanii w jednym z wystąpień o męcenie, nazywając go idiotą. Jego propozycja była idiotyczna, ale jego nie powinienem nazywać w ten sposób i za to przepraszam. Chciałem też Państwu podziękować. Serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy się zaangażowali w sieć na wybory. Ponad 3 tysiące ludzi, którzy pracowali razem ze mną w internecie ciężko, czasem w kontrze do sztabu, ale bardzo ciężko nad tym, aby ta kampania w sieci, na Xie jakoś wyglądała. I myślę, że nam się udało. To jest jedyna platforma mediów społecznościowych, gdzie koalicja obywatelska utrzymywała przynajmniej równowagę. Innych było gorzej. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w kampanię, tym, którzy rozwiesili swoje banery, tym, którzy no, chodzili dom, po domu, chociaż o tej akcji jeszcze powiem, no z pewnością trzeba ją poprawić. Chciałbym też Państwa pocieszyć. W Polsce mamy system mm, parlamentarno-gabinetowy, a nie prezydencki. Prezydent ma pewne kompetencje z dawna królewskie, które pozostały w naszej konstytucji, ale tak naprawdę rządzi rząd. Rządzi premier Tusk. I wszystkie te bajania o tym, że ktoś go zastąpi, są absurdalne. Premier Tusk uzyska wotum zaufania, jestem przekonany, na najbliższym posiedzeniu Sejmu. Pewnie to w przyszłym tygodniu będzie. I temat będzie zamknięty. Pytanie, oczywiście, o przyszłą kampanię wyborczą i o to, w jaki sposób mamy plan na zwycięstwo. Cóż, chciałem Państwa zapewnić, że mamy. Że Polska jest w dobrych rękach. Tusk jest mistrzem wygrywania wyborów. I jeżeli komuś się wydaje teraz, na dwa i pół roku przed wyborami, że już się prawie zwyciężył, to mówię. Temu komuś, Jarku, siadaj, uspokój się. Uspokój się. Siedzisz w ławach opozycji i będziesz siedział. W ławach opozycji, oczywiście. Więc nie szalej. Bardzo też Państwa proszę o to, aby nie obrażać się na Polskę. Mamy jedną ojczyznę. Tak Polacy zadecydowali, jak zadecydowali. Mamy problem jeszcze, który sam PiS stworzył. Problem z tym, kto ma stwierdzić ważność wyboru. PiS zrobił do tego izbę, która ma. Yy, no, nie funkcjonuje i nie. Nie może funkcjonować, bo orzeczenia Sądu Najwyższego z Trybunału Europejskich. są takie, że nie jest ona sądem. Z tym mamy problem, ale nie obrażajmy się na Polskę. I zaufajcie Państwo, że w tej obecnej sytuacji poradzimy sobie z tymi trudnościami. Bardzo również Państwa proszę o to, aby. To nieobrażenie się na Polskę można powiedzieć było z takim zębem, żebyśmy rozpoczęli wspólną pracę nad zwycięstwem za dwa lata. Tak się złożyło, że ze względu na różne błędy, których nie będę mówił, bo ich zdanie akurat nie odpowiadał tej kampanii, nie. większość. Konserwatywnej Polski zagłosowała na konserwatywnego kandydata. Nie obrażajmy się, i pamiętajmy, że te, ta obecna sytuacja nie oznacza końca rozliczeń. Wręcz przeciwnie, myślę, że teraz będzie czas przyspieszenia. Bo też taka jest technologia pracy prokuratury, że te wszystkie rzeczy, które zaczynały się rok temu, one będą się powoli kończyć. Tak jak teraz zatrzymano dwóch agentów CBA, którzy majstrowali przy Pegazusie, zakładając go różnym ludziom w tym mnie. Chciałbym Państwa zachęcić do zaangażowania politycznego. Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska ciągle ma za mało ludzi do tego, aby zrównoważyć czasem przewagę w sieci. Która jest wytwarzana poprzez, no też pieniądze wyprowadzone z Polski, które służą do budowania narracji, wsparcie w bezpośrednio amerykańskie, które w tej kampanii miało miejsce. To uważam, to absolutnie haniebny gest administracji Trumpa. Potrzeba nam dużo więcej ludzi dużo więcej też członków Platformy Obywatelskiej. I w tych dniach porażki. Postanowiłem dać przykład, ponieważ, jak Państwo wiecie, jestem bezpartyjny. Właściwie byłem bezpartyjny, bo dzisiaj przedłużyłem akces do Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że wniosę nie tylko mój taki lekki odcinek konserwatyzmu, ale również pewną, pewien entuzjazm, dynamikę w Rozwijaniu tej partii, aby stanowiła ona trzon, na którym może się oprzeć polska demokracja, bo system partyjny taki mamy, innego mieć nie będziemy. Wymaga, aby partie były żywe, nośne i skuteczne przede wszystkim. Myślę, że te dni będą takim zimnym prysznicem dla wielu że na pewno będziemy musieli przyspieszyć w wielu obszarach i zacząć przede wszystkim jedną rzecz, której wielu sądzę zapomniało na fali zwycięstwa z 23 roku. Polityka jest kapryśną panią, a naszym, ja bym to powiedział po adwokacku, mocodawcą, mimo że <kluzny> pracuje dla państwa bezpłatnie, nie jestem zawodowym posłem, to jesteście państwo moim mocodawcą, jako że jestem posłem. Wielu zapomniało, że pokora wobec mocodawcy, szacunek, wsłuchiwanie się jest warunkiem trwania i istnienia w polityce. Bardzo może. Nowy członek partii nie powinien od razu zaczynać od pouczeń, ale mówię to też do siebie. W związku z czym mówię do nas wszystkich, tych, którzy wzięli odpowiedzialność za bycie parlamentarzystami. Mówię to do siebie i chciałbym obiecać, że zrobię wszystko, aby również w tym obszarze. Nasza komunikacja i nasze działanie się poprawiło, a ci, którzy tego nie rozumieją, aby w jakiś sposób byli no, pouczani, przynajmniej jeśli nie eliminowani. Wiem, że mogłem Państwa poinformować o tej mojej decyzji o wstąpieniu do platformy trochę lepszych okolicznościach. Ale uważam, że w takich właśnie dniach porażki najlepiej wspierać tych, którzy no, nie odnoszą sukcesu. Jak ktoś przychodzi do partii, która właśnie wszystko wygrała, to zawsze jest podejrzenie oportunizmu. Ja, mimo tego, tego mówię, tego małego, Charakteru konserwatywnego. Bardzo bym chciał również trochę w tym zakresie platformę zmienić. Każdy ma prawo do takich oczekiwań. Ale chciałbym, żeby ta partia, ta formacja odświeżona wewnętrznie przed wyborami w 27 roku potrafiła sprostać państwa oczekiwań, zbudować. Większościową koalicję, która zmiażdży PiS, pokona Konfederację i będzie następne lata bezpiecznie prowadziła ten wielki projekt Polskę, o którym mówił Donald Tusk. Ja się, proszę Państwa, utożsamiam z tym, co ostatnio mówił Tusk, co jakby trochę było przyćmione kampanią wyborczą, ale padły słowa nieprawdopodobne. My budujemy Polskę mocarstwową, budujemy wielką Polskę. Budujemy Polskę, o, którym, o której nie marzyli nasi przodkowie. Polskę, która będzie silna gospodarką, silna armią, silna zjednoczonym społeczeństwem. Taka Polska jest naszych marzeń. Chcemy realizować, jak powiedział Tusk, doktrynę piastowską czyli niezależnego wielkiego państwa w środku Europy, które było dominantem regionalnym. Mamy ku temu wszelkie możliwości. I żadne Wybory prezydenckie tego nie zmienią, bo o władzy w Polsce, o kierunku władzy, jak już mówiłem, decyduje w Polsce generalna elekcja, czyli wybory do parlamentu. A te będą co dwa i pół roku. Myślę też, że nie obawiacie się Państwo o rozpad koalicji. Nie sądzę, żeby on w jakikolwiek sposób groził. Pan premier Donald Tusk z pewnością czuła nad tym, aby ta koalicja trochę się też odnowiła. Trochę tutaj trzeba też popracować. Idziemy do przodu, proszę Państwa. Idziemy do przodu i zachęcam też wszystkich, którzy angażowali się w kampanię, aby próbowali wejść do Platformy Obywatelskiej. To ważne. Aby było tam wielu ludzi, jak najwięcej, żeby to było żywe, bo w ten sposób to jest instrument do tego, żeby docierać do polityków, żeby, żeby oni słuchali. Zawsze do, do mnie Państwo możecie na Twitterze pisać, w związku z czym no myślę, że dlatego jestem najlepiej poinformowany, bo przez cały czas na Twitterze słyszę od Państwa różnego rodzaju głosy i czytam je. Czasem staram się wejść w interakcję. Proszę Państwa. Za dwa lata do zwycięstwa, a teraz do roboty. Dziękuję bardzo.